Wszystkie łóżka covidowe w szpitalu Żeromskiego zajęte. Kraków organizuje dodatkowe punkty szczepień. Nowe drzewa w Lesie Witkowickim. Narodowy spis powszechny tylko przez internet lub gdy ty zadzwonisz na numer GUS-u. Tym żyje miasto. Iwona Sietnik-Kornecka, dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Coraz częściej chorują osoby młode i dzieci. Trzecia fala pandemii COVID dziewiętnaście powoduje, że sytuacja w krakowskich szpitalach jest coraz trudniejsza. W szpitalu imienia Żeromskiego zajęte są wszystkie łóżka covidowe. Dyrektor szpitala Jerzy Friedger mówi krótko, to najcięższa fala zachorowań.
W tej chwili wszystkie łóżka covidowe mamy zajęte. Mamy zajęte wszystkie łóżka respiratorowe i wszystkie łóżka intensywnej terapii. No myślimy nad tym, czy by się jeszcze nie udało jakichś kilku łóżek uruchomić, no ale trochę nam brakuje personelu. To jest ta przeszkoda, której nie będziemy chyba w stanie pokonać. No spróbujemy. Mamy bardzo ograniczoną ilość zabiegów ze względu na personel sali operacyjnej, który musiał przejść do działań związanych z kowidem, konkretnie na intensywną terapię. Ale staramy się na tyle, ile można, staramy się operować. Po raz pierwszy to dotyka dzieci. Na szczęście oddział zakaźny nie jest taki wypełniony po brzegi, bo jednak rodzice chętniej biorą dzieci do domu i ma się nimi kto opiekować. Trochę gorzej pod tym względem jest z dorosłymi. Zachorowania są dużo cięższe i przebieg tej infekcji jest dużo więcej zgonów i dotyka coraz młodszych ludzi.
Obowiązujące obostrzenia epidemiczne zostaną przedłużone do osiemnastego kwietnia, poinformował minister zdrowia Adam Niedzielski, zaznaczając, że dopiero w perspektywie tygodnia okaże się, jaki wpływ na rozwój trzeciej fali epidemii miały święta. Dlatego nadal pozostają zamknięte żłobki i przedszkola, duże sklepy budowlane i meblowe, większość sklepów w galeriach handlowych, salony fryzjerskie i kosmetyczne, obiekty sportowe, a także baseny, sauny i solaria, hotele, teatry, kina i galerie sztuki. Nauka na wszystkich etapach kształcenia odbywa się zdalnie. Kraków organizuje dodatkowe punkty szczepień. Na razie powstają w Tauron Arenie oraz w halach Hutnika i Wawelu, a także w Zolu na ulicy Wielickiej. Docelowo pracować ma trzydzieści zespołów szczepiących w czterech lokalizacjach. Teoretycznie mogą one przyjąć około pięć tysięcy krakowian na dobę. Aktualnie prowadzone są uzgodnienia z Miejskim Centrum Opieki w zakresie organizacji sprzętu i wyposażenia, a także liczby personelu i składu zespołów szczepiących. Punkty szczepień masowych zostaną uruchomione po akceptacji wojewody małopolskiego. Ruszył kolejny etap zalesiania Lasu Witkowickiego. Tym razem posadzono w nim dęby i lipy, a dzięki wykupom działek teren lasu zostanie powiększony o dodatkowe półtora hektara.
Zdecydowanie jest dobra pogoda, sadzonki nie przesychają, z odkrytym systemem korzeniowym tutaj na tej powierzchni już kilkuletniej. No świetnie sobie radzą, to fantastyczne miejsce, które docelowo zamieni się w wielki kompleks leśny. Chcielibyśmy, żeby cały Las Witkowicki, szeroko rozumiany aż do Doliny Prądnika, to był obszar około dwustu hektarów, czyli prawie jedna trzecia tego, co mamy w Lesie Wolskim. Sadzimy dla kolejnych pokoleń Krakowa.
Działka, którą widzimy obok, która w tym momencie jest zalesiana, została wykupiona przez miasto od osoby prywatnej, no i tu no, też jest właśnie w tym momencie zalesiana. W tym roku w Witkowicach, czyli w tych działkach tutaj, które sadzimy, w sumie to będzie sześć działek, posadzimy około siedmiu do ośmiu tysięcy sadzonek.
Zmarł Stanisław Dziedzic, twórca Biblioteki Kraków, wcześniej wieloletni dyrektor Wydziału Kultury i Dziedzictwa Narodowego, historyk literatury, publicysta, kulturoznawca, nauczyciel akademicki. Miał sześćdziesiąt osiem lat. To jedna z jego ostatnich wypowiedzi.
W świecie wściekle rozchwianych wartości, w tej straszliwej nienawiści, która pada i dotyka nas codziennie, ludzie, żeby nie zwariować, muszą sięgać niestety nie po media, tylko po książki. Tam jest i więcej mądrości, i więcej umiaru, i świat, jaki daje dobra literatura, jest tym światem, który ludziom bardzo pomaga, a nie powoduje dodatkowej wściekłości. Dobra książka jest bardzo dobrym przyjacielem na trudny czas.
Narodowy Spis Powszechny teraz w serwisie. Udział w nim jest obowiązkowy. Pamiętajcie jednak, że w kwietniu możecie się spisać tylko przez internet lub dzwoniąc pod numer telefonu dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Ale telefon wykonujecie wy. Rachmistrzowie spisowi w tej chwili do nikogo nie dzwonią, więc uwaga na oszustów.
Nie ma takiej sytuacji w tej chwili, żeby rachmistrz spisujący przychodził do domu. Ten spis taki twarzą w twarz w tej chwili jest niemożliwy, więc to jest już pierwsza uwaga, że w momencie, jeżeli będzie chciał przyjść rachmistrz do naszego domu, no to już musi się włączyć ta czerwona lampka, że to jest potencjalny oszust czy też złodziej. Nie ma też wysyłania jakichś es em esów, linków na zasadzie takiej weź udział w spisie, kliknij w link, to też może być próba wyłudzenia po prostu naszych danych, też tego nie robimy. Sami możemy zarezerwować termin spisania się, dzwonimy po prostu na infolinię, rachmistrzowie pomogą, to będzie lokal należący do gminy, więc dający sto procent bezpieczeństwa. Nie ma w tej chwili przychodzenia do domu, nikt do nas nie może przyjść i mówiąc o tym, że chce wypełnić formularz, bo takiej procedury w tej chwili po prostu nie ma.
Dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.